Uroczystości otwarcia skrzyżowania z ruchem okrężnym w obrębie ulic Wiktora Królewskiego, Kazimierza Sosnowskiego w Grudziądzu imieniem Ronda Weteranów Misji Pokojowych ONZ, Unii Europejskiej oraz NATO. Witam serdecznie pana prezydenta Macieja Glamowskiego. Serdecznie witam kombatantów Stowarzyszenia Misji Pokojowych ONZ z panem prezesem Leszkiem Kaznowskim na czele. Serdecznie witam przedstawicieli służb mundurowych garnizonu Grudziądz. Witam serdecznie przedstawicieli trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Pawła II w Grudziądzu. Serdecznie witam przedstawicieli grudziądzkich mediów. Szanowni Państwo, o zabranie głosu proszę prezydenta Grudziądza, pana Macieja Glamowskiego.
Jest. Bardzo, bardzo dziękuję, panie dyrektorze, drodzy kombatanci, weterani, przedstawiciele służb mundurowych, wszyscy zacni obecni goście dzisiejszego wydarzenia. Tak się akurat składa, że od wczoraj rozpoczęliśmy świętowanie kolejnej rocznicy nadania praw miejskich naszemu miastu. I ta wasza dzisiejsza uroczystość się w to wydarzenie także wpisuje. To, co wielokrotnie przy tej okazji powtarzam, miasto tworzą ludzie. Ludzie, którzy tutaj wcześniej funkcjonowali, którzy dzisiaj funkcjonują, tworzą historię tego miejsca. Niewątpliwie takim środowiskiem, bardzo silnym środowiskiem, bardzo aktywnym w przestrzeni miasta jest właśnie wasze stowarzyszenie. Stowarzyszenie Weteranów Misji poza granicami kraju. Bardzo się cieszę, że jesteście tak bardzo aktywni, jesteście wzorcem dla młodych pokoleń, jesteście wyrazicielami patriotyzmu. To wyście bronili naszych polskich granic, będąc na misjach poza granicami naszego państwa. I ta dzisiejsza uroczystość to otwarcie tego ronda, które zyskuje właśnie nowego patrona, to jest wasza zasługa. Bardzo wam za to dziękuję, za tą inicjatywę, za to, że wielokrotnie na ten temat dyskutowaliśmy, rozmawialiśmy, jak ostatecznie, jak to rondo ma, jakiego patrona ma nosić, czy to ma być weteranów misji poza granicami kraju, bo przecież to nie są tylko weterani, którzy są wojskowymi, ale także to są strażacy, także są to policjanci, także są to osoby cywilne. Zatem jeszcze raz bardzo gratuluję Wam tej inicjatywy. Jeszcze raz dziękuję za Waszą aktywność, za to, że zawsze jesteście obecni przy wszystkich uroczystościach patriotycznych, które odbywają się w przestrzeni naszego miasta. Myślę, że to miejsce, to rondo jest miejscem bardzo zacnym. Jest to początek budowy nowego układu drogowego na osiedlu Rządz, która jeszcze będzie, ta budowa, rozbudowa będzie kontynuowana w kierunku ulicy Konstytucji 3 Maja. Myślę, że te prace ruszą niebawem. Tym bardziej jest to takie miejsce, które myślę jest godne i będzie oddawało właśnie tą służbę was na rzecz miasta, ale też na rzecz państwa polskiego. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję, że dzisiaj możemy w tej uroczystości wspólnie uczestniczyć. Dziękuję bardzo.
Dzisiejszy dzień jest dla nas, weteranów, dniem wyjątkowym. Dzięki uchwale Rady Miejskiej Grudziądza za chwilę oficjalnie nadamy nazwę skrzyżowania ulicy Wiktora Kulerskiego i generała Sosnkowskiego Rondo Weteranów Misji ONZ, NATO i Unii Europejskiej. Cieszę się, że są z nami w tej uroczystej chwili przedstawiciele władz samorządowych z prezydentem Grudziądza Maciejem Glamowskim, jednostek wojskowych grudziądzkiego garnizonu z komendantem garnizonu majorem Adamem Szymoniakiem. Przede wszystkim kapelana nie ma. Przepraszam, bo chciałem kapelana, kapelana nie ma, nie dotarł, nie wiem, jakie przyczyny są. A przede wszystkim młodzież trzeciego liceum ogólnokształcącego z dyrektorem panem Łukaszem Piaseckim. Dopóki będziemy mogli nasze doświadczenia przekazywać młodym ludziom, pamięć o nas nie zaginie. Historia udziału Polaków w misjach i operacjach wojskowych poza granicami państwa rozpoczyna się w roku 1953 w Korei. Wydarzenia lat 60., 70. i 80. ubiegłego wieku skierowały polskich żołnierzy w skład międzynarodowych komisji obserwacyjnych w Wietnamie, Laosie, Kambodży i Nigerii. Kolejne polskie kontyngenty wojskowe specjalizowały się w zadaniach logistycznych w Egipcie, Syrii, Libanie, Iraku, Kambodży i Namibii.
Kolejne lata przyniosły jeszcze większe zaangażowanie w realizację zobowiązań sojuszniczych wynikających z członkostwa w NATO i Unii Europejskiej. W misjach byłej Jugosławii, Kosowie, Macedonii, Bośni i Hercegowinie, Kuwejcie, Czadzie, Afganistanie i Iraku. Obecnie żołnierze i pracownicy wojska realizują swoje zadania w ramach 10 kontyngentów, m.in. Rumunii, Łotwie, Turcji, Republice Środkowoafrykańskiej, na Morzu Śródziemnym i ponownie w Libanie. Mamy nadzieję, że nazwa Rondo Weteranów Misji ONZ, NATO i Unii Europejskiej na stałe wpisze się w środowisko Grudziądzan. To uhonorowanie nie tylko żołnierzy, pracowników wojska, ale także funkcjonariuszów Policji, Państwowej Straży Pożarnej, Straży Granicznej i ratowników medycznych. W historii zaangażowania Polaków w działanie na całym świecie w 89 operacjach wzięło udział 120 tysięcy osób. 123 z nich nie wróciło do swoich bliskich. Na grudziądzkim cmentarzu spoczywa dwóch weteranów zmarłych w Libanie. Ich pamięć również dziś przywołujemy. Jeszcze raz w imieniu grudziądzkich weteranów dziękuję za uhonorowanie tych wszystkich, którzy wnieśli i wnoszą swój wkład w umacnianie międzynarodowego pokoju i bezpieczeństwa. Dziękuję bardzo.